Siemka, tutaj znowu Wizio171 i zapraszam was do obejrzenia mojego nowego let's playa, w którym to będziemy grać w grę pod tytułem Airfrix Dogfighter. A teraz stworzymy sobie pilota, wybierzemy jedno z 10 zdjęć, a to zdjęcie to jest jedno z najlepszych, co jest w tej grze, bo można się nieźle uśmiać. Na przykład takie. O, wujek Stasiek. Lecę, plot. Ja wybiorę sobie tego. Jest najfajniej wygląda. Nazwę go oczywiście Wizo i zaciągamy się do wojska. Logujemy. Tutaj macie wszystko. Tutaj jest tak. Tryb multiplayer, w którego i tak nikt nie gra. Tryb malowania, żeby można było szpanować w multiplayerze, w którym właśnie nikt nie gra. W opcjach najgorsze jest to, że nie można ściszyć dźwięku ani nic. Tutaj są autorzy. Można zrobić własną mapę. A my zaczniemy kampanię. Opis misji, słuszna sprawa. Witaj na froncie, pilocie. Twoja pierwsza misja polega na udowodnieniu opanowania podstawowych umiejętności latania. Wystartuj z lotniska Avalon w sektorze Kenny i wykonuj polecenia zebranych różnych obiektów. Następnie musisz spróbować szczęścia z użyciem broni przeciw kilku niemieckim jednostkom, które zabłąkały się w sektorze Highland. Powodzenia, żółtodziobie. Celi tutaj. Zdobądź nieco farby oraz kleju, znajdź nowy model i plany do niego. Cele poboczne. Przynieś żółty klucz. Podnieś żółty klucz. Zniszcz wszystkie napotkane jednostki wroga w sektorze Highland. Model. Hawker Hurricane. To jest ten model. On jest dość słaby. No i zaczynamy grę. Ja sobie ustawię czasomierz. Już to za jakieś 2 minuty nagrywam. Sobie na 10 minut. A więc tak. Gra jest sobie głośno, jak już mówiłem, nie można ściszyć dźwięku i przepraszam, jak mnie nie słychać. Teraz musimy nieco farby i kleju podnieść. Teraz plany i model. No i rakietki, bombki.
No kurde, nie mogę go podnieść. Dobra, jest. I jedziemy, jedziemy. A i nie udało mi się go zniszczyć. Amunicja, dziękuję. Jak się skończy amunicja do tego karabinu, to się strzela bardzo wolno takimi pojedynczymi strzałami. Tak. Ale tak. O. Gwiazdki służą do ulepszania naszych broni. Jak się zbierze 10 gwiazdek, to one stają się lepsze. Możemy niszczyć te różne rzeczy, w których właśnie jest amunicja, klej, farba, naprawa, standard. Ależ zgarnął. Zniszczenie stulecia. Dobra. Dobra. Misja zakończona powodzeniem i lądujemy. Tak. Zdobyliśmy nowy medal i samolot. Kontynuujemy kampanię. Opis misji. Niebezpieczna ziemia. Musimy zbadać sektor Parentage, czy jakoś tak. Wiemy, że pozostaje pod kontrolą wroga, więc może to być ryzykowne, ale desperacko potrzebujemy tych informacji. Wykonaj szybki rajd i ostrożnie sprawdź, co uda się znaleźć. Aby jednak zapewnić sukces w tym sektorze, musisz najpierw zdobyć niebieski klucz, który jest prawdopodobnie można go znaleźć gdzieś na przedpolu opisanego sektora. Wybaczcie, nie umiem czytać zbyt. Znaleźć jeden, podnieść niebieski klucz. Znaleźć plan broni i model ma. To jest tak, mamy nowy model, ma o dwa większy kadłub, bo od tego jest ogólnie fajniejszy. Dobra, gramy. A zjem pizzę. Zobaczcie, jeśli maska.
Dobra. <clears throat> Fajnie latają te samoloty. Aj, zaraz mnie drzwi zniszczą. Już dwa brzydkie samoloty. Gwiazdki. Jest. Aj, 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 aj. A niech to musztarda. Ale teksty daje po prostu. Ależ zgarnął. Dobra, mam naprawę. Klucz. Paliwo. No i amunicja. Wszystko, czego dusza zapragnie. No i kolejne. No i chamstwo. Tylko cenny czas tracę. No i pierwszy zgon. Wybaczcie mi za to. Mam nadzieję, że nie jesteście źli. Jak ja totalnie nie umiem kierować. Jezusie Chrystusie. Dobra, pierwszy. Dobra, szybko niebieski klucz. Dobra, amunicja się zawsze przyda.
Tak, jestem zły, a Wizio zły jest zły. Ale ja pierdzielę, ale teksty będą. Aj, od czołgu. No cóż, za dobrze mi nie idzie już w drugiej misji pierwszy zgon przez moją głupotę. Ja jeszcze spróbuję ich tam zniszczyć, bo chcę jak najwięcej punktów. Haha. Widzicie? To był mój błąd. Rozumiem, że pan nie został jeszcze zniszczony. A, zapaliłem. O kurde, ale się męczę z jednym głupim czołgiem. Nie, jeszcze go nie zniszczyłem, to są chyba jakieś żarty. Ja jestem w ukrytej kamerze. O, teraz szybko do bazy wracam. Została mi mała minutka. Dalej, Wizjo. I tak, udało się. Ja wam w tym odcinku podziękuję i zapraszam was do oglądania kolejnych serii.